Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku powiem o nowym skinie, który będzie dostępny e, w Zenicie i dlaczego moim zdaniem jest naprawdę bardzo dobry. Witam, Snow z tej strony. E, Już myślę od paru dni, nie pamiętam dokładnie kiedy, pojawiła się informacja o tym, że będziemy mieli nowy Zenit i będziemy mieli nową skórkę. E, No i tutaj zaraz e, Wam pokażę, widzicie w prawym górnym rogu e, pojawi się właśnie taka skórka. Nie wiemy dokładnie, jak to miasto będzie wyglądać, no ale widzimy, że wygląda jak statek, tak? Z takim jeszcze e, koniem e, na początku. Ogólnie e, dosyć ciekawe, to wy-, ciekawie to wygląda jak na miasto, tak? Taki statek ułożony. Nie wiem, czy coś takiego akurat bym chciał, gdybym miał do wyboru. E, Ale w sumie tutaj, wiecie, wygląd e, często nie gra aż tak dużej roli, e, a największą rolę, powiedziałbym, e, grają tutaj statystyki. Wiadomo też, że za każdym razem twórcy gry starają się robić coś nowego, a jest to już dosyć trudne, bo tych e, skórek legendarnych jest w grze naprawdę dużo, więc wydaje mi się, że ciężko już im być jakimś takim, wiecie, oryginalnym, e, coś ciekawego wymyślić i może dlatego e, tym razem pojawiła się tutaj właśnie taka e, dziwaczna, może dla niektórych, forma statku. No, e, więc wygląd wyglądem, e, i to jest też zawsze kwestia gustu, jednym to się będzie podobać, innym nie. Tak czy inaczej, ważne będą na pewno statystyki, a te są naprawdę ciekawe, ponieważ jest to jeden z takich, jest to jedna z takich skórek legendarnych, które możemy nazwać, powiedzmy, uniwersalną. Uniwersalną, czym ona się różni od tych, e, które są e, często e, w Zenicie Mocy? Zazwyczaj, e, albo większość bym powiedział, bo na, no różnie bywa, ale większość z tych skórek jest nastawiona na jeden, jedną jakby rodzaj jednostki. Tak jak ja mam na przykład ten, e, tą skórkę, która daje mi piętnaście procent punktów życia łuczników, a odejmuje po pięć procent ataku piechoty i kawalerii. Więc moja skórka no, jest idealnie spasowana dla łuczników, tak? Więc e, jest to bardzo właśnie potrzebna skórka, jeżeli ktoś jest, nie wiem, liderem w garnizonie, jeżeli ktoś jest liderem e, w mobilizacji, no to oczywista sprawa, powiedzmy, jest taka, że to będzie się przydawać. Natomiast istnieją też takie skórki, które e, jakby nie nadają się e, do właśnie liderowania w garnizonie czy w, e, w mobilizacji, no bo tutaj zobaczcie, jeżeli ja bym miał dwanaście procent obrony wszystkich jednostek, to dalej bardziej opłaca się te piętnaście procent punktów życia łuczników, czy to jestem w garnizonie, czy to jestem e, w mobilizacji. No może różnica jest taka w garnizonie, bo w garnizonie mamy często różnego rodzaju jednostki, więc jeżeli tutaj mamy jakiegoś miksa, E, innymi słowy używamy Haralda, e, na przykład używamy go, nie wiem, z Gorgo, to wtedy jak najbardziej, e, te dwanaście procent obrony dla wszystkich będzie dobre. E, ale myślę, że głównie o tej skórce będą myśleli gracze, którzy gdzieś tam grają w polu, albo ewentualnie, wiecie, ci najwięksi, którzy zdobywają te, e, zenity, mają ich kilka albo na każdy są przygotowani, e, to będą sobie zmieniać, czyli kiedy będą walczyć w polu, będą używać tej skórki, kiedy będą robić daną mobilizację, to sobie zmienią na swoją do tam, nie wiem, łuczników, kala-, kawalerii lub piechoty. Dlaczego uważam, że ta skórka jest naprawdę bardzo dobra? Bo widziałem, że są już takie, e, podejścia niektórych i niektórzy tak mówią, że o, kawaleria znowu została tutaj dojechana. No i nie da się oszukać tego, że rzeczywiście kawaleria ma tutaj minus dziesięć procent. E, I to też jest dosyć ciekawe, bo często jest tak, że nie dostajemy aż tak, mm, tak mocno, nie dostaje, e, jedna jednostka po prostu tego takiego debuffu. Ja mam na przykład, jak wam pokazywałem, po minus pięć procent, minus pięć procent czegoś tam do piechoty, minus pięć procent do kawalerii, e, i to jest dosyć częste. Bywa jednak tak, że jest właśnie, dostajemy piętnaście procent i minus dziesięć procent dla kogoś tam. Oczywiście i tak jest tyle dobrze, że to jest dziesięć procent ataku kawalerii na minusie i do tego sobie zaraz wrócimy. Więc rzeczywiście kawaleria tu jest, mm, pokrzywdzona, natomiast uważam, że nawet jeżeli ktoś gra, e, miksem i używa kawalerii, czy to jest jeden czy dwa marsze, to i tak ta skórka będzie się finalnie opłacała. Oprócz tego mamy jedną rzecz, która jest w sumie całkiem spoko, Action Point Recovery, czyli będziemy dostawać pięć procent, regenerować pięć procent szybciej punkty akcji. Oczywiście są tutaj rzeczy, które wolelibyśmy, nie wiem, prędkość marszu, szybkość leczenia, no to wtedy jakby tutaj jeszcze dali szybkość leczenia, na przykład pięć procent, to myślę, że ludzie naprawdę by się już zabijali od tego skina, ale tak czy inaczej wydaje mi się, że, e, i tak osoby będą się tutaj, e, mocno mobilizować właśnie na ten zenit, że to nie będzie taki zenit, który wiecie, gdzieś tam, a dobra, ominiemy, albo na jakichś, e, małych numerach będzie można tą skórkę zdobyć. Dlaczego tak myślę, że będzie, e, bardzo trudno? Bo no bardzo dużo jest graczy takich uniwersalnych, którzy grają właśnie różnymi jednostkami. I teraz jeżeli ktoś gra na pięć marszy i powiedzmy ma dwa marsze, e, piechoty, dwa marsze łuczników i jeden marsz kawalerii, albo w ogóle samą, e, piechotę i łuczników, no to wtedy dla niego ta skórka jest wręcz skrojona idealnie, no bo nie będzie miał tego minusu dla kawalerii. Ale to, co już mówiłem wcześniej, nawet jeżeli ma ktoś, y, takiego typowego miksa, czyli powiedzmy, nie wiem, ma dwie, mm, jeden marsz piechoty, jeden łuczników albo jeden kawalerii, bo gra na trzy marsze, albo ma, nie wiem, dwa marsze łuczników, dwa piechoty, jeden kawalerii. Obojętnie, jak nie będę mówił wszystkich przecież tutaj kombinacji. Wiecie, o co chodzi, jeśli mówię o miks, to też to mu się opłaci. I nawet ta kawaleria, którą macie, i tak na tym finalnie zyska. Mimo że nie zyska tak bardzo, jak zyskają wasi łucznicy i piechota, to też zyskają.
Zyskają oczywiście też, e, wasze jednostki oblężnicze, ale myślę, że to, e, nadal niewiele osób będzie interesowało. Dlaczego zyska kawaleria? Dlatego, że zobaczcie, mamy tutaj minus dziesięć procent ataku, co prawda, dla kawalerii, ale ta sama kawaleria dostanie też dwanaście procent, e, obrony. I to jest dla wszystkich jednostek, czyli finalnie, e, okej, tą najgorszą powiedzmy statystykę, czyli atak, kawaleria będzie miała obniżone, ale będzie miała więcej obrony. Więc finalnie ta kawaleria i tak będzie lepsza. Wasza kawaleria, którą tutaj macie, dużo lepsza będzie wasza piechota i łucznicy, ale wasza kawaleria też będzie lepsza, tak? Dlatego dla każdego typu jednostki ta skórka jest dobra. Ej, I myślę, że dlatego wszystkim się opłaca. I myślę, że też dlatego nawet jeżeli ktoś gra, e, takim miksem, że ma, nie wiem, dwa marsze kawalerii, to też mu się to opłaca, bo też jego kawaleria będzie niewiele, ale też będzie lepsza, a oprócz tego dużo lepsi, e, dużo lepsze będą te jednostki właśnie, e, piechoty i łuczników. Także myślę, że jak najbardziej, e, tutaj ta skórka będzie się opłacać i myślę, że tutaj naprawdę wiele osób będzie, e, na tę skórkę polować. One w ogóle są bardzo popularne, te uniwersalne skórki, bo rzeczywiście się opłacają. Możecie nawet sprawdzić, e, jak wiele osób cały czas w K V K używa, e, uniwersalnej skórki, na przykład tej, którą mamy tutaj, e, kolega używa, czyli, e, zwiększone obrażenia od umiejętności. I wcześniej też już mieliśmy takie skórki, wydaje mi się, że dawały może siedem, może osiem procent. Oczywiście, jeżeli chcecie sobie przejrzeć wszystkie skórki, to możecie to tutaj zrobić. E, wystarczy sobie włączyć te, e, legendarne i można sobie, e, poprzeglądać, jak one wszystkie wyglądają. To, co Wam mówiłem, jest ich już naprawdę, e, w Rise of Kingdoms bardzo dużo, dlatego to przewijanie trwa, e, i sprawdzanie każdego, więc zobaczcie, nie jest tak łatwo wymyślić jakiś nowy krój tego miasta. E, I myślę, że może dlatego ten statek, e, i widzimy, że różne są naprawdę opcje, tak? E, różnie są podzielone, e, te statystyki, ale ten sposób tutaj, który jest podzielony, wydaje mi się, że naprawdę dla wielu graczy, e, to będzie taki podział, no powiem wprost, to będzie podział dla nich dobry, to będzie, e, podział korzystny. Praktycznie rzecz biorąc, jeżeli nie jest ktoś nastawiony bardzo na jedną jednostkę, że na przykład gracie trzema jednostkami, e, trzema marszami danej jednostki, to praktycznie dla wszystkich, którzy, e, grają i-, inaczej, to ta skórka jest przydatna i podejrzewam, że, e, szczerze powiedziawszy, każdy chciałby ją mieć. No i cóż, pozostaje już chyba tylko ostatnie pytanie, czy ja będę próbował tego Zenitu tutaj dostać, czy będę próbował, e, dostać tą skórkę, ale to oczywiście tylko i wyłącznie w formach, e, żartu, nie mam przyspieszeń, e, żeby coś takiego zrobić. Myślę, że nawet na siedem jeden nie byłbym w stanie, e, zdobyć tej skórki. Podejrzewam, że nawet tam konkurencja będzie dużo wyższa. E, a w królestwie, w którym jestem teraz, e, to jest w sumie minus tego królestwa zdecydowany, e, ponieważ to jest królestwo dwa trzy osiem jeden jest na tym samym kontynencie, na którym jest królestwo dwa trzy siedem siedem. Myślę, że G W siedemdziesiąt siedem kojarzycie, wiecie ile tam jest wielorybów i podejrzewam, że tutaj, żeby zdobyć ten zenit, to próg wejścia, nie wiem ile to będzie, pięćdziesiąt milionów, sto milionów? Może być coś takiego, a z uwagi na to, że ta skórka jest naprawdę dobra, to może nawet sto milionów się okazać, że to będzie za mało, także no widzimy, że to jest naprawdę, to są chore wartości, gdzie ja swoją skórkę ledwo co zdobyłem, wiecie, gdzieś tam, nie wiem ja ile nawet miałem, piętnaście milionów, coś w tym stylu, już teraz mi się zapomniało, musiałbym sam zobaczyć mój własny filmik, nieważne, tak czy inaczej, na pewno na tym królestwie nigdy nie będę w stanie zdobyć zenitu. Dla mnie to oczywiście nie jest problem, bo ja tą skórkę swoją mam, wątpię, że jeszcze kiedykolwiek w ogóle w Rise of Kingdoms będę próbował zdobyć skórkę z zenitu. Te jedno doświadczenie mi wystarczy, naprawdę trzeba przy moich wartościach przyspieszeń, jakie jestem w stanie zdobyć, to trzeba mieć mega farta i być na naprawdę takim dobrym kontynencie, w którym nie ma dużej konkurencji i tak dalej, i tak dalej, więc wątpię, że kiedykolwiek bym to zrobił. Dla mnie to nie jest problem, ale podejrzewam, że dla niektórych graczy, tych wielorybów, którzy tutaj są na tym królestwie, może to być w pewnym momencie problem, że to może być też dla nich powód do migracji, ale póki co tutaj są, póki co jest całkiem ok. Ja na pewno ten zenit polecam, w sensie takim, że to jest moim zdaniem dobra skórka, że to jest przydatna skórka. Natomiast przygotujcie się na waszym królestwie, że tutaj te wartości, które trzeba będzie wydać przyspieszeń, będą pewnie ogromne i zdobycie tej skórki będzie bardzo trudne. Warto obserwować, warto nie po nie iść tak jakby z motyką na słońce. Ja wiem, że tutaj trochę sam tak zrobiłem, a teraz mówię, żebyście tak nie robili, ale warto sobie sprawdzić, jaki jest mniej więcej w waszym królestwie próg tego zenitu, jak to było w poprzednich zenitach, ile tam trzeba było zdobyć punktów. I ja bym jeszcze dodał, czyli jeżeli średnio w waszym królestwie, nie wiem, musicie zdobyć trzydzieści milionów mocy, przybrać, żeby zdobyć jakąś skórkę, to myślę, że przy tej skórce możecie liczyć trzydzieści pięć albo czterdzieści nawet, bo ten procent będzie tutaj wyższy. Myślę, że naprawdę wiele osób tą skórkę będzie chciało zdobyć, bo ona, tak jak już powiedziałem wcześniej, jest naprawdę dobra. Okej, to tyle z mojej strony. Jestem ciekawy, co wy o tym myślicie. Dajcie znać w komentarzach. A na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.